Siemano, z tej strony Kameleon, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Empty Worlda. Witam was w 20 odcinku już bodajże. Ale lagi tutaj są już. Ogólnie powoli będę kończyć Empty Worlda, ale za to bym zrobił sezon drugi Empty Worlda. Tyle, że wszystko, co bym robił, od razu bym to nagrywał z budowaniem, a nie, że na przykład buduję teraz i wiecie, ja wam pokazuję. Sezon drugi chyba zrobię. Dobra, pierwszą rzeczą, jaką zbudowałem, jest szachownica. Tak to właśnie wygląda tutaj. Kolejną rzeczą mamy tutaj, chwila. CCC. Bardzo malutkie coś. Ale no. Piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zrobił Empty World sezon drugi. Tylko że pod lepszym jakby względem. Tu mamy tak, jeszcze restauracja u Mirosława. W ogóle no. A tu ładne stoliki mi wyszły w ogóle z tego. Z czerwonego nederytu, tego niebieskiego z nederytu i z fioletowej wełny. Jeszcze mamy kuchnię. Tutaj zapasy. Takie. Nie miałem pomysłu na kuchnię, więc no. Także. Oj, utknąłem. Piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym był Empty World sezon drugi. Bo jeśli tak, to zrobię sobie częściej by się pojawiał, od razu mówię. Nie albo raz na tydzień, albo raz na 2 tygodnie. Tylko albo na pewno co tydzień w sobotę raz i co dwa razy w tygodniu by się pojawiał, bodajże. Pojawiałby się chyba w sobotę wieczorem i w niedzielę wieczorem. Ten drugi sezon.
Tylko będziecie musieli zagłosować, czy bym robił to na takim świecie, czy na płaskim na przykład. To jeszcze dam wam do ogłoszenia. Bo ja bym na przykład zrobił ten sezon drugi. Bo nie chcecie pewnie, żeby się Empty World skończył. Dlatego stwierdziłem, że zrobimy coś takiego. Odcinki by trwały gdzieś, nie wiem, po 10 minut. Jako tako. Ja wam na razie dziękuję. Do widzenia. To na razie, no i cześć.